Witam. Przegląd prasy. Teraz zaczynamy cykl, który będzie polegał na tym, że będziemy czytać powieść. Powieść się nazywa Czar Twoich kółek, napisany przez Salami Kożerskiego i Paulinę Rojek, czyli Janinę Ipohorską. Paulina Rojek to pseudonim Janiny Ipohorskiej, zastępczyni redaktora naczelnego Przekroju, no a Salami Kożerski to sam naczelny Przekroju Marian Eli, który stworzył najlepszą gazetę tamtych lat. Po prostu Przekrój był czymś cudownym na tle wydawnictwa prasy lat pięćdziesiątych. O wielu rzeczach w Polsce mogliśmy się dowiedzieć tylko dlatego, że Przekrój o nich pisał, o jakichś modach zachodnich, o, o jazzie, o kolorowych skarpetkach, o no różne wydarzeniach artystycznych w Paryżu i w Nowym Jorku. Mieli swoich korespondentów, sami jeździli. Zresztą bardzo ciekawy jest e, opinia naczelnego, znaczy Mariana Eli, jak wrócił już, już później, już to były chyba lata sześćdziesiąte, koniec lat sześćdziesiątych, wrócił ze Stanów do Polski, był, wyjechał do Stanów Zjednoczonych, wrócił do Polski i powiedział, że my tu myślimy, że mamy wszystko. Tymczasem my tutaj mamy koniec psiego ogona, a cały pies jest tam. Więc on chciał tego całego psa pokazać w Polsce. No i między innymi tutaj napisał tą powieść o tym, jak postanowił kupić samochód, bo wtedy samochody już elity posiadały. Robotnicy jeszcze jeździli tramwajami do pracy, a elity już samochody posiadały, więc i on, i Paulinka chcieli kupić sobie samochody i opisują te przygody. Lektura będzie długa na wiele godzin, może niewiele, no ale na godziny bardziej niż na minuty, więc przygotujcie się na kilka wieczorów. Zaczynamy, zaczynamy rozdział pierwszy. Pilnie telegrafuj, stop salami. Wielu moich znajomych bliższych i dalszych, osobistych i z widzenia posiada samochody. Olgierd Budrewicz ma Fiata, Ludwik Jerzy Kern ma Wartburga, profesor Aleksandrowicz ma Moskwicza, Dymsza Warszawę, Janusz Sidło Spartaka, Miss Polonia Alicja Bobrowska Forda Prefekt, Ksawery Dunikowski Warszawę, Wiech Wartburga, Arkady Fidler Simkę Aron, Józef Mroszczak, Spartaka. Ewa Bonacka, Wartburga. Saksofonista Duduś Matuszkiewicz, Multiple. Redaktor Burzyński, Warszawę. Olsza, Peugeota czterysta trzy. Kolega Nowak, Volkswagena. Aleksander Bardini, Wartburga. Danuta Szaflarska, Wartburga. Irena Kwiatkowska, Simkę Aronde. Dyrektor Władysław Krzemiński, Wartburga. Janusz Meissner, I F E dziewięć. Jurando Zgrodzińską, Standarda. Jerzy Zaruba, Fiata. Malarz i scenograf Lech Zahorski, Syrenkę. Jedną z pierwszych, klepaną. <laughs> Mecenas Henryk Nowogródzki, Fiata. Jerzy Chromik, I F E. Chirurg profesor Leon Manteuffel, Simkę Aronde. Alina Janowska, Spartaka. Tadzio Kwiatkowski, Wartburga. Haga ze Szpilek, Lipińska, Simkę Aronde. Białą. Dyrektor Bronisław Dąbrowski, I F E. Redaktor Zygmunt Broniarek, P siedemdziesiąt. Stanisław Lem, P siedemdziesiąt. Redaktor Holanek, Syrenkę. Pisarze podróżnicy Alina i Czesław Centkiewiczowie, Skodę, czerwoną. Bas Bernard Ładysz, Studebakera, sfatygowanego. Redaktor Leszek Wysznacki, Syrenkę. Redaktor Tomasz Domaniewski, Multiple. Jan Marcin Szancer rysuje dla dzieci, a wyłącznie żona prowadzi, ma Skodę. Słamo-, Sławomir Mrożek, P siedemdziesiąt. Redaktor Konrad Gruda, Mis-, Mikrusa. Fotograficy Hartwig, Kaczkowski i Myszkowski, każdy po jednej Warszawie. Jan Brzechwa, Simkę Aronde. Doktor Mściwoj Sameroł Siemienowski, Warszawę. Irena Szymańska, pół Simki Aronde. Zygmunt Szymański, pół Simki Aronde. Magdalena Samozwaniec, Fiata. Stary Hoff, adwokat, ojciec Basi, Simkę Aronde. Reżyser Aleksander Ford, Mercedesa dwieście trzydzieści. Leopold Tyrmand, Fiata. Malarz profesor Adam Marczyński, Spartaka. Reżyser Popiołu i Diamentu Andrzej Wajda, Simkę Aronde. Przechodzoną. Jerzy Putrament, Warszawę. Mistrz szabli Jerzy Pawłowski, Spartaka. Marian Promiński, Wartburga. Jan Krenz, Simkę Aronde. Zenon Wiktorczyk, Fiata. Władysław Skonecki, Chevroletę. Jan Świderski, Moskwicza. Chirurg profesor Maciej Wit-Rzepecki, Wartburga. Maria Koterbska, Spartaka. Redaktor Stefan Arski, Fiata tysiąc sto. Redaktor Jerzy Rawicz, Moskwicza. Zgaduj Zgadula, redaktor Rokita, Fiata, a Wacław Przybylski, Warszawę. Profesor Gruca ma, ale nie mogę sobie przypomnieć jaki. Bokser Zbigniew Pietrzykowski, Spartaka. Redaktor Stanisławska i redaktor Adamczewski, małżeństwo P siedemdziesiąt. Jalu Kurek, Fiata.
Stanisław Skowraczewski, Fiata, Maria Chmurkowska, Wartburga, profesor doktor Józef Laskowski, Wartburga, malarz rektor Rzepiński, Fiata, Władysław Krasnowiecki, Wartburga, Tadeusz Łomnicki, Fiata, Andrzej Stopka, P siedemdziesiąt, Natalia Roleczek z mężem, Simke Arond, reżyser Jerzy Kawalerowicz, Warszawy, Józef Krakowski, Mercedesa sto osiemdziesiąt, Jerzy Stawiński, Spartaka, Barbara Hesse-Bukowska, Citroena dwa C V, profesor Andrzej Biernacki, Simke Arond, mecenas Jerzy Grabowski, Fiata, architekt i grafik Wojciech Zamecznik, Simke Arond, Seweryna Szmaglewska, Wartburga, Leon Pasternak, Wartburga, Jerzy Lutowski, Wartburga, doktor Józef Dryjski, Fiata tysiąc czterysta, redaktor Edward Trojanowski, Syrenę, mecenas Tadeusz de Virion, P siedemdziesiąt, Mieczysław Fok, Opla Rekord, Uuu, profesor Jerzy Sawicki, Warszawy, Stefcia Górska, Moskwicza, Michał Szopski, Spartaka, Edward Dziewoński, Spartaka, Eugeniusz Żytomirski, P siedemdziesiąt, Wiesław Michnikowski, Spartaka, Feliks Murkowski, I F E, Antoni Marianowicz, Renault Dauphine, Gozdawa i Stępień dwa Renault Dauphine, Asio Wierciakiewicz, Fiata, Jan Kiepiura, Jan Kiepura, Cadillaca z klimatyzacją. Tu przerwę na chwilę czytanie, żeby parę uwag powiedzieć. Przede wszystkim właśnie lista wszystkich osób, jakie znał naczelny Przekroju, którzy mają jakieś samochody. No dzisiaj lista niemożliwa do ułożenia, bo trzeba by książkę telefoniczną napisać, bo dziś każdy ma samochód, a wtedy ci ludzie, to są ci ludzie, którzy mieli samochód. Co to za samochody? Spartak. Co to jest Spartak? Spartak to jest Skoda, poprzedniczka Octavii. Wyglądała jak Octavia, prawdę mówiąc. Miała tam inny, innego grilla z przodu, bardzo podobna do Skody Octavii. P siedemdziesiąt to dziadek Trabanta. Ja jechałem ze szpitala P siedemdziesiąt, znaczy no, jechałem, wieziony byłem po urodzinach, ja się urodziłem w pięćdziesiątym siódmym roku i sąsiedzi moich rodziców mieli P siedemdziesiąt i przywieźli mamę i mnie ze szpitala samochodem P siedemdziesiąt, który właśnie był poprzednikiem Trabanta. No a resztę jeszcze, co tu właśnie warto zauważyć, że powtarzają się ciągle te same samochody. Wszystkich tych samochodów było dziesięć na krzyż. Albo się miało Wartburga, albo Warszawę, albo Syrenkę, albo Skodę, albo Moskwicza.
Parę renówek Defin, Simca Aronde była wtedy dość popularnym autem u elit, jak widać, no dlatego, że była sprowadzana do Polski. Simki Aronde, bank P K O od czasu do czasu sprzedawał zachodnie samochody, więc co oni tam sprzedawali, no to to było popularne, stąd właśnie, stąd właśnie taka, taka lista. I F A dziewięć to jest poprzednik y, Wartburga, to wywodzący się z dekawki przedwojennej. No ale co dalej pisze Salami Kożerski, czyli naczelny Przekroju? Mogą oni mieć samochody, to mogę mieć i ja, że mnie nie stać, a czy stać Kerna, Mrożka a lub Asia? Nie, a mają. Oczywiście nie każdy potrafi tłuc orzechy nosem. Spróbować jednak warto, szczególnie, że mam piekielną ochotę. Z miesięcznika francuskiego Science et Vie, niestety nie umiem czytać po francusku, przepraszam wszystkich, którzy się tutaj skrzywili w tym momencie. Nauka i życie pewnie się ten miesięcznik nazywa. Dowiedziałem się, że po naszej planecie jeździ sto dziewięć milionów samochodów, w tym osiemdziesiąt cztery miliony prywatnych. W Polsce wydano samochody i motocykle łącznie ponad milion, tak, praw jazdy. Ponad milion praw jazdy. Postanowiłem więc kupić sobie samochód, spełnić marzenie. Usiądę za kierownicą i wypuszczę się na szosę. O naiwny, myślałem, że nic prostszego jak pójść do motozbytu, wpłacić niewielką zaliczkę, zabrać nowiutki lśniący wóz, popędzić nim w dal, a resztę ceny jakoś spłacić na raty. Rzeczywistość okazała się znacznie bardziej skomplikowana. A jak to było, opowiem. Zacząłem jak wszyscy, od nabycia w księgarni dwóch podręczników automobilowych. Gdy przyszedł urlop, włożyłem obie książki do walizki i pojechałem do Jastarni. Tu na plaży przez trzynaście dni będę miał czas, by spokojnie zgłębiać tajniki budowy silnika spalinowego i przepisy o ruchu kołowym. Leżę więc z tymi podręcznikami w grajdołku. Tak nazywa się legowisko wygrzebane z szpadelkiem i rękami w piasku plaży i nie mogę rozgryźć ręcznego hamulca. Opalający się obok mnie Asio także nie ma zielonego pojęcia, jak ten przeklęty hamulec działa. Niech pan redaktor zapyta mecenasa Buczyńskiego. On panu powie, doradza Asio. A pan, dziwię się, pan nie wie? Niestety, przyznaje Asio skromnie. Ależ to pan powinien wiedzieć, pan kończył kurs przed rokiem, a Buczyński to już chyba przed pięciu laty. No właśnie, ucieszył się Asio, doświadczony kierowca, zna samochód na wylot. A Buczyński gdzie leży? Koło kościoła.
Zostawiam rzeczy pod opieką Asia, biorę książkę pod pachę i maszeruję ponad pół kilometra mokrym brzegiem plaży, gdzie piasek jest względnie twardy. Mecenas Buczyński opala się w grajdołku w towarzystwie dwóch istot płci damskiej. Witam się, atakuję. Panie mecenasie, na co działa hamulec ręczny? Mecenas patrzy na mnie uważnie takim wzrokiem, jakim mierzy klienta, gdy zastanawia się, czy postawić wniosek o zbadanie go przez biegłych psychiatrów. Po co panu to, panie redaktorze? Dziwi się. Podsuwam mecenasowi Buczyńskiemu pod nos podręcznik kierowcy w pytaniach i odpowiedziach. W książce jest niejasno powiedziane, nie mogę wywnioskować, czy hamulec ręczny połączony jest tym samym mechanizmem co nożny, czy też jest to całkiem oddzielne urządzenie. Kupuje pan samochód? W głosie Buczyńskiego jest dezaprobata. Zapala papierosa, obie sylfidy uchylają powiek grubo obłożonym olejkiem i zwracają ku mnie namaszczone twarze. Mhm, powiadam, naprzód muszę zrobić prawo jazdy. Z książki pan się nie nauczy, wyrokuje Buczyński. Pewnie, że trzeba będzie pochodzić na kurs, ale zawsze lepiej, jeśli coś już będę umiał. Mecenas kiwa głową z politowaniem. Sylfidy z powrotem obracają głowy pod jastar- jastarniańskie słońce, przymykają oczy i pogrążają się w opalaniu. Na kursie to długo trwa, mówi Buczyński. Ja pana skieruję do Selcera. Prywatne lekcje. On ma w domu śliczne modele. Cały samochód widzi pan jak na dłoni. Selcerowa kręci korbą, tłoki chodzą do góry i na dół, od razu wszystko pan zrozumie. Wziąłem u nich trzy lekcje i wystarczyło. Znakomita metoda, zdałem na bardzo dobrze. No to niechże mi pan powie, jak z tym hamulcem, bo mnie to dręczy. Nie mam pojęcia, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, wyznaje Buczyński. I jeszcze nie rozumiem, jak to jest z tą klapą powietrzną, też niewyraźnie w książce napisane. Przecież jak klapa się otwiera, to chyba spada ciśnienie, czyli mniej paliwa wypłynie, a nie więcej. Więc jakim cudem mieszanka może być bogatsza? Wie pan co? Niech pan spyta Gałeckiego, mówi oszołomiony Buczyński. To stary, doświadczony samochodziarz. Jeszcze przed wojną broniłem go w jednej sprawie. To była dość głośna historia. Dziecko zostało na miejscu, w apelacji dostałem uniewinnienie, jak dziś pamiętam. A Gałecki gdzie leży? Pod D Z-em. Wracam więc plażą z powrotem. W Jastarni życie plażowe koncentruje się na dwóch odcinkach piaszczystego wybrzeża. Pod D Z-em, czyli domem zdrojowym, oraz w okolicy kościoła. Miejsca te dzieli kilometr pustyni, z rzadka usiany nagimi postaciami dziwaków, którzy wolą opalać się samotnie, podczas gdy każdy szanujący się letnik wybiera jeden z dwóch zatłoczonych punktów zbiorowego plażowania, wyżej wymienionych. Przy czym kto raz już wybrał, wybrał na życie. Bywalcy Jastarni dzielą się na stronnictwa, niczym gwelfów i gibelinów.
Tych spod kościoła i tych spod D Z-u. I skoro przyjeżdżają, zawsze zakładają grajdołek w swojej stałej, za... w, sto... w swojej stałej zonie. Nie muszę wam tłumaczyć, że zony te niczym absolutnie się nie różnią. Znajduję Gałeckiego. Ten wyjątkowo nie leży, tylko siedzi. Należy do miłośników komfortu, którzy wolą kosz niż grajdołek. Osobiście gardzę tą koncepcją, ale de gustibus i tak dalej. Gałecki nawet w slipach wygląda na ambasadora, którym nigdy nie był. Obłożony jest gazetami. Witam się, siadam na piasku u stóp kosza. Jednakże Gałecki nic nie może mi powiedzieć ani o hamulcu, ani o klapie powietrznej. Nawet sprawia wrażenie, że słowo klapa powietrzna słyszy po raz pierwszy w życiu. Panie, kto się na tym wyzna, mówi. Jak panu coś nawali, to i tak pan nie naprawi, tylko mechanik, prawda? Nie rozumiem. Jeździ pan samochodem dwadzieścia lat i nie wie pan, na co działa ręczny hamulec? Oburzam się. Miał pan w życiu kociaka? Pyta Gałecki. A co to ma do rzeczy? Bardzo panu była do tego potrzebna wiadomość, jak działa jej śledziona czy opłucna? Ha! To jest również punkt widzenia, ale egzaminatorzy chyba go nie podzielają. Wie pan co? Niech pan spyta Wierciakiewicza, radzi Gałecki. Zdawał egzamin rok temu. Powinien pamiętać, on gdzieś tu leży niedaleko. Wierciakiewicz to jest Asio. Koło się zamyka. Więcej znajomych samochodziarzy nie mam chwilowo w Jastarni. Wracam do grajdołka, w którym opala się Asio, a obecnie także płetwonurek. Asio pociesza mnie. Nie musi pan tego umieć, panie redaktorze. Ja nie mam zielonego pojęcia, a przejechałem szczęśliwie dwadzieścia jeden tysięcy i wcale mi te mądrości nie były potrzebne. Zależy naturalnie od samochodu, dodaje po chwili. Nic dotychczas nie nawaliło w pańskim Fiacie? Pytanie, jest jak z fabryki, jeszcze śrubki w nim nie ruszałem. Sześć i pół spala na sto. W mieście raptem siedem litrów. Głos Asia jest ciepły, pełen uczucia. Po chwili dodaje zdecydowanie. Pan też musi kupić Fiata, panie redaktorze. Cudowna maszynka. Chodzi jak zegarek. Po prostu Schaffhausen. Ale Fiatów już dawno nie ma, mówię. Jak go kupić? Niech pan redaktor idzie do premiera Cyrankiewicza. Kernowi dał talon, Kwiatkowskiemu dał talon, to i panu redaktorowi da na pewno. Tu uwaga, moja. Odnośnik. O Fiatach tutaj mowa jest o Fiacie sześćset. Te Fiaty, o których tutaj się mówi bez numerka, co palą siedem litrów po mieście, to jest Fiat sześćset, które były sprowadzane do Polski i przez P K O je można było kupić, albo na talony, jak ktoś miał dojście do premiera Cyrankiewicza. A chodzi jak Schaffhausen, to Schaffhausen to była popularna nazwa zegarków I W C których nikt w Polsce I W C nie nazywał, bo nikt nie wiedział, co to jest I W C, ale na zegarku oprócz I W C było też napisane Schaffhausen, więc, bo to było miasto, w którym te zegarki są produkowane, więc na, na, na Schaffhauseny się mówiło Schaffhausen po prostu. Wtedy były talony, to premier przydzielał, teraz wozy są w motozbycie. Ja bym jednak poszedł, zaszkodzić nie zaszkodzi. Jak w magazynie, jak w magazynie motozbytu nie ma, to sam Cyrankiewicz z rękawa Fiata nie wyczęsie. A poza tym to nie mój styl. Ja bym nie śmiał pójść do szefa rządu, że chcę kupić sobie samochód. A może jeszcze przyjdą? Nie, pytałem w motozbycie. Będą tylko Spartaki, Moskwicze, Warszawy i Syrenki. To ja pójdę się kąpać, mówi płetwonurek. Idź, zgadza się Asio. Tylko ubierz czepek, bo znowu będziesz cały dzień jęczeć, że zamoczyła sobie włosy. A może pan zna kogoś, kto by chciał sprzedać Fiata? Pyta Masia z nadzieją. A nuż zna. Mam jednego inżyniera, szuka jak opętany Opla kapitana. Jak znajdzie, to swego Fiata sprzeda. Ale czy on znajdzie Opla? To moje pytanie jest oczywiście idiotyczne, bo skąd Asio może powiedzieć, czy inżynierowi trafi się akurat Opel Kapitan? Istotnie Asio nie wie, jednak oświadcza stanowczo. Spokojna głowa, znajdę panu redaktorowi samochód. Trochę nadziei we mnie wstępuje, bowiem Asia Wierciakiewicza nazywają tylko Asio. Gdy trzeba załatwić coś specjalnego, czego nikt nie potrafi, to kto da radę trudnemu zadaniu? Kto pokona przeszkody i doprowadzi sprawę do pozytywnego końca? Tylko Asio. Potrafi wszystko. Stąd i nazwa Tylko Asio. Nie żeby miał specjalne chody, nie, po prostu umie pogadać z panienkami. Istnieje metoda na załatwianie spraw, że się idzie wprost do dyrektora. Metoda wypróbowana, która często daje rezultaty. Asio oczywiście także jej używa, ale jego specjalność to sekretarki. Tak je zagada, przyniesie kwiatki, cmoknie w rękę, pochwali sweterek, że mu załatwiają. Potem sam dyrektor baranieje, dowiadując się, dowiadując się, że w magazynie, w którym od miesięcy nie ma już belgijskich adapterów, na półce stoi jeszcze jeden egzemplarz i że można go Asiowi sprzedać. Jeśli więc tylko Asio obiecuje, że znajdzie, to znaczy, że są jeszcze szanse na używanego Fiata. Ale zimna dziś woda, mówi płetwonurek, który wrócił z kąpieli. Pójdę do kosza się przebrać. Idź, zgadza się Asio, tylko żebyś później nie zapomniała kostiumu w koszu, tak jak wczoraj. A może jednak kupić Spartaka? Dają na raty i to już jest prawdziwy samochód. Moje oświadczenie, że Spartak to prawdziwy samochód, z którego wynika na odwrót, że Fiat nim nie jest, przyjmuje Asio spokojnie. Tak samo jak spokojnie przyjmuje złośliwe żarty, których właściwie których każdy właściciel małego wozu nasłuchał się już nieraz. Są to powiedzonka w typie skrzyżowanie skutera z puszką na pięciokilową szynkę lub jak na zapalniczkę to to wcale duże lub co to, on się panu tak zbiegł w praniu? Małolitrażowiec kwituje takie docinki pobłażliwym uśmiechem. Asio nie może jednak nie powiedzieć. Do Zakopanego pod górkę nie Spartaki, ale Warszawy biorą, że ino szumi. Rozmowa urywa się. Leżymy w grajdołku i opalamy miejskie ciała. Pod wysmarowaną olejkiem głowę podłożyłem podręcznik kierowcy w pytaniach i odpowiedziach oraz zasady ruchu. Mewy fruwają, obłoczki przesuwają się spokojnie na pocztówkowo-błękitnym niebie. Mewy malują sobie oczy, napisał po hiszpańsku poeta Gomez de la Serna. Możliwe, ale mnie, przyszłego kierowcę, bardziej interesuje, jak one mistrzowsko biorą zakręty. Im dobrze, myślę, a przede mną jeszcze tyle kłopotów. Odbyć kurs samochodowy, zdać egzamin, kupić samochód. Kupić, ale za co? Ważkie pytanie wypowiadam z dużym niepokojem. Pani Asiu, a ile teraz trzeba by dać za mało używanego Fiata? Ja mojego kupiłem na talon za siedemdziesiąt dwa tysiące, państwowa cena. O, myślę, spryciarz, on nie przepłacił dwóch złotych. Dostał pan talon ze spółdzielni? Pytam, bo tylko Asio pracuje w spółdzielni. Skądże? Dałem pośrednikowi trzy tysiące za znalezienie faceta z talonem, a facetowi za talon piętnaście tysięcy. To znaczy razem dziewięćdziesiąt tysięcy. Dziewięćdziesiąt, przytakuje Asio. Skąd ja wezmę tyle pieniędzy? Wykluczone. Z trzech książek w Iskrach i ze wznowienia w czytelniku mam zaledwie połowę. Pięć lat na to pracowałem. Pożyczy pan redaktor. Już zmieniłam kostium, oświadcza płetwonurek. Dobrze, zgadza się tylko Asio. Siadaj i posmaruj się kakałem, bo znowu się spalisz. I będzie gadanie. Zrobiłem już listę znajomych, od których mógłbym pożyczyć, bardzo dokładną. Więcej jak dwadzieścia pięć tysięcy od nich nie wyciągnę, stwierdzam z goryczą. Ze spodni dżinsów leżących smutno na obwałowaniu grajdołka wyjmuję kalendarzyk. Pokazuję Asiowi kartkę, na których spisałem wyliczenie. Doktor Wagner ma, pożyczy dwanaście. Szymańska nie ma. Eryk Lipiński pożyczy pięć. Dorantowie mają, nie pożyczą. Ciocia Kazia nie ma. R S W Prasa ma, nie pożyczy. Zygmunt Strychalski dwa. Mecenas Buczyński pożyczy, ale odpada. Szydłowski nie ma, pożyczy dwa. Witlin nie ma. Klominek Błoński pożyczą chętnie, ale ode mnie. Janusz Minkiewicz ma, pożyczy, odpada. Rodzina łącznie cztery. Kisielewski nie ma, pożyczy trzy. Krecia pad, jeśli odda, Tysiąc złotych, razem dwadzieścia dziewięć. Tylko Asio czyta powoli, uważnie, wreszcie dziwi się. Dlaczego Minkiewicz i Buczyński odpadają? Odstąpiłem ich Paulince. Co? Paulinka także chce kupić samochód. Buczyńskiego i Minkiewicza zarezerwowała dla siebie. Kiedy pani Paulinka przyjeżdża? W piątek. Gdzieś pieniądze znajdziemy, uspokaja mnie tylko Asio. Niech już będzie Fiat, to forsę jakoś wykombinuje. To forsę jakoś się wykombinuje. Wkrótce idziemy na obiad, już po trzeciej, oświadcza Płetwonurek. Pójdziemy, zgadza się Asio. Płetwonurek to panna Elżunia R. Wybitnie młoda, wybitnie przystojna, wybitnie sympatyczna. Jest jedyną osobą nie tylko na kuli ziemskiej, ale chyba w całym wszechświecie, uwzględniając i Marsjan, i mieszkańców Wenus, której tylko Asio pozwala siąść za kierownicą swojego Fiata. Wprawdzie dopiero dwa tygodnie przed przyjazdem do Jastarni zdała egzamin na kierowcę, ale prowadzi wóz dobrze i z wyczuciem. Ma smykałkę do samochodu. Niestety ona też nie umie rozwiać moich wątpliwości co do hamulca i klapy. Nie wie nawet, jak obiega w samochodzie prąd wysokiego napięcia, co ja właśnie dziś rano przestudiowałem i na świeżo świetnie pamiętam. Kobiet o to nie pytają, zapewnia Płetwonurek. No ale czegoś się pani uczyła, protestuję. Mnie dopuścili do egzaminu przed terminem, tłumaczy panna Elżunia. Założyłam zaświadczenie, że nawał pracy zawodowej i tak dalej. Zgodzili się, bo pismo było z Polskiej Akademii Nauk. Ale potem, gdy mnie ten inspektor sobie obejrzał, trochę się zdziwił, co ja takiego ważnego robię w panie. Aż, że aż muszę zdawać przed terminem. Jak przeczytał w legitymacji zawód płetwonurek, to mało nie zemdlał. Od dawna już mnie, od dawna już mnie także to dręczy, więc pytam. A co właściwie robi płetwonurek? Nurkuje z płetwami. W panie? Nie, w jeziorach. Po co? No, fotografuje się na dnie rośliny, wodorosty, rybki, podłoże. Słoneczko grzeje. Fale morza chciałyby uciec w niebo, ale dopiero mewy spełniają to ich marzenie. Dobrze tu odpoczywać, szczególnie jeśli zdarzy się dzień, że nie pada. Za chwilę pójdziemy na obiad. Ryba jako potrawa stanowi coś pośredniego między jarzyną a mięsem. <laughs> W Jastarni w ogóle często masz wrażenie, że drugie danie wpływa na twój talerz wprost z głębi morza. W piątek przyjechała Paulinka. Wysiadła z pociągu, dźwigając gigantyczną walizkę z ciuchami na nadmorskie okazje. Jest rzeczą zdumiewającą, ile kobieta musi przywieźć rzeczy, aby rozebrać się na plaży.
W drugiej ręce Paulinka kurczowo ściska podręcznik kierowcy w pytaniach i odpowiedziach oraz zasady ruchu. Z miejsca spytała. Buczyński jest? Jest, uspokoiłem Paulinkę. Mecenas to jeden z ważnych słupów podpierających jej ewentualny finansowy plan. Ewentualny, bo ani Paulinka, ani ja nie byliśmy jeszcze tak zupełnie ostatecznie zdecydowani. I brakowało nam pieniędzy. I tyle lat żyliśmy bez samochodu, więc czy to konieczne? Samochód u nas to wielki luksus. Jesteśmy krajem, który dopiero zaczyna się motoryzować. Niestety w razie tylko, na razie tylko nieliczni przy ogromnych wyrzeczeniach, szczęśliwym zbiegu okoliczności finansowych lub wygranej w lotka mogą się dochrapać wozu. Nabycie przez kogoś wozu to u nas ciągle jeszcze sensacja i ewenement. Zdobycie używanego samochodu tańszego, ale jeszcze dobrego nie jest sprawą łatwą. Ale nagle doznałem olśnienia. Olgierd! Przecież Budrewicz ma Fiata i ma moc znajomych. Trzeba zaraz rano do niego depeszować. Czy nie wiesz, kto chce sprzedać Fiata sześćset? Pilne, telegrafuj, ściskam ciebie, Hankę. Stop salami.